Wiersz, który przyda się w co najmniej 13 pytaniach jawnych jako mądry kontekst. Mowa o wierszu Ocalony Tadeusza Różewicza, który przedstawia sytuację 24-letniego człowieka zniszczonego przez wojnę. Podmiot liryczny opowiada o tym, że doświadczył okrucieństwa wojny. Widział najgorsze stadium upodlenia człowieka, takie, które sprawiało, że ludzie byli traktowani jak zwierzęta. Wojna była momentem, gdy zatarły się granice dobra i zła. Tak jak w Biblii, Bóg stworzył świat i oddzielił światło od ciemności. I tak teraz, po wojnie, potrzeba stworzenia świata na nowo. Podmiot liryczny mówi, że szuka nauczyciela i mistrza, który przywróci mu słuch i mowę oraz nazwie rzeczy po imieniu, bo musi teraz uczyć się żyć od nowa. Wiersz możemy interpretować szeroko jako odnoszący się do niemieckich obozów koncentracyjnych czy rosyjskich łagrów, albo nawet ogólniej do systemów totalitarnych. Zło wojny polega na tym, że ludzie musieli działać wbrew sobie, musieli działać zgodnie z moralnością obozową, przez co zatracili własne człowieczeństwo. Totalitarny system zabrał im solidarność, zmuszał do walki o przetrwanie. Osoby, które przetrwały wojnę, musiały od nowa uczyć się człowieczeństwa. Okrutny system skazywał ich na ciągłe wybory, godność albo przeżycie. Tadeusz Różewicz w swoim wierszu podsumowuje więc to, z czym zmagało się całe pokolenie Kolumbów. Ta tematyka oczywiście może być dobrym kontekstem do tematów o zniewoleniu człowieka, wojnie jako źródle doświadczeń jednostki, konfliktu racji moralnych, czy nawet potrzeby istnienia norm społecznych.